Dzisiaj odgadywanie piłkarzy po wskazówkach.
Okej, to kto ma zegarek?
Ja nie mam.
Wraca dzisiaj
Wybaczcie, nie mieliśmy pomysłu na intro i to było bardzo na siłę.
format skrzynkowy, wskazówkowy, ja nie wiem, jak to nazywać. W sumie cały czas jeszcze nie ogarnęliśmy, jak to odpowiednio.
Piłkarskie skrzynki, nie no były.
Piłkarskie skrzynki.
Z Tomkiem były piłkarskie skrzynki na Fortunie, więc...
Dobrze. To piłkarskie skrzynki. Na naszym kanale, jak patrzyłem, to stosunkowo rzadko się ten format pojawiał. Częściej lądował na Fortunie.
To prawda. Albo właśnie...
Na Fortunie chyba kurczę z 5 albo 6 razy zostało opublikowane, a u nas, jak patrzyłem,
Ha, jak nie 7.
Albo na Fortunie się pojawiał.
ale może źle patrzyłem, to 2 razy. Albo na Fortunie się pojawił.
Albo na Fortunie się pojawiał.
Tak, w każdym razie jak już o Fortunie mowa, to wiadomo, zaglądajcie do linków w opisie, tam bonus za sponsora naszego kanału, którym właśnie jest Fortuna.
Tak.
Co prawda na razie chwilowa przerwa, ale dzieje się.
No ale chłopie,
Już są towarzyskie mecze.
Już są towarzyskie.
ta przerwa tyle trwa, że już po pierwsze są towarzyskie, a po drugie za chwilę euro, nie?
Dokładnie.
Także...
Dokładnie, trzeba się już przygotowywać pod euro. Krzywy myszkę potrzebuję, żeby rozpocząć dzisiejsze quizowanie.
Dobrze, już ci daję.
No i klasycznie odsłaniacie sobie po kolei. Ten, kto jest gotowy, to zapisuje odpowiedź na tabliczce. Jako ostatnią odsłaniamy tą dziewiątą wskazówkę, czyli w tym przypadku środkowy
Na środku.
Piątka.
element, piątkę. Krzywy możesz rozpocząć.
Zacznę od ósemki.
Od ósemki, dobrze. Ósemka, pod ósemką kryje się Filippo Inzaghi.
Jako były albo obecny były trener.
Jako były trener, tak?
Okej.
No nic nie wykombinujemy na razie, więc poproszę trójkę.
Trójeczka.
Empoli.
Grał.
Grał w takiej koszulce.
Grał w takiej koszulce. To już nam trochę mówi.
Słyszysz głosy?
Ale ja jeszcze poczekam.
No Empoli i Filippo Inzaghi na razie nic.
Aha, ja teraz.
No, jedynka.
Jedynka.
Pod jedynką numer 13 na koszulce. Najgorsza w sumie z tych wszystkich podpowiedzi.
Aktualnie posiada numer 13.
Si.
Aktualnie.
Tak.
Bo to są wszystko piłkarze grający, czy różnie może być?
Tak, wszystko piłkarze grający.
Dziewiątkę poproszę.
Dziewiątka. Jest to Włoch.
To było.
<laughs> Ho, ho! Fantastyczna podpowiedź! Ach, ja czekam.
Grał w Empoli. Był też pod Inzaghi.
A wiadomo co Empoli.
No wiadomo.
Ale w Empoli mógł grać dawno temu. Niekoniecznie niedawno.
No właśnie, dlatego...
Chociaż z drugiej strony, czekaj, to jest koszulka nowsza chyba.
No to jest z tego sezonu odpowiedniego.
Okej.
Czyli w tej konkretnej grał.
W tej konkretnej grał.
Tak.
No. Dobra, ja... Teraz ja, tak?
Tak.
W 4.
Pod czwórką mamy wartość 35 milionów euro.
Ojej.
Więc nie mało.
To nie jest mało. To nie jest mało.
Kurde, w tym Empoli grał jakiś taki chłop. Dość ogarnięty.
Ja nie wiem, Krzywy, czy ty już zapisujesz, czy nie. Ja dwójkę poproszę.
Pod dwójką mamy Kulusevskiego.
No, dawaj.
No to jest jego były kolega z drużyny.
To jest były albo obecny kolega z drużyny.
Na rozgrzewkę to jest dość ciężki przykład.
Jest to, przyznam, jeden z trudniejszych, jeżeli się nie połączy odpowiednio tych wskazówek.
Trzynastka.
Adam zapisał, tak? Już odpowiedź.
Tak.
Kurde, czekaj, mam chyba pomysł. I chyba go zapiszę.
To ja w takim razie
Tylko nie pasuje mi jedna rzecz, no ale dobra.
czynię honory <laughs> i odsłaniam po kolei. Szósteczka, goalkeeper 82,
O Jezu.
<laughs> Ale pułapka.
siódemka, 27 lat, piątka, inicjały to GV.
GV. Guglielmo Vicario.
Vicario.
Ale pułapeczka z tą.
Bramkarz Tottenhamu, dokładnie. Tutaj z tą koszulką
Chyba Di Marco.
Ale ty mi pomogłeś.
pułapka, ale nie byłem, wiem, ale nie chciałem, nie mogłem tego definiować, bo jakby no, więc gdybyś nie zadał tego pytania, to bym to przemilczał, ale w sytuacji, kiedy tak, to musiałem, no,
<laughs> No nie mogłeś definiować, tak, no. Czy z drugiej, nie, inaczej, z drugiej musiałeś. Tak. Tak, ale jako że zadałem otwarcie pytanie, to jakbyś się wahał, to już w ogóle była podpowiedź.
więc musiałem tutaj, no,
Tak, no. Vicario ma 13 faktycznie.
Czyli Adam odpowiadał za to, ile było zasłonięte plus 1, tak?
Właśnie.
tak.
A miałem zasłoniętą GV, GK 27,
27,
3 za 4
czyli do
4.
chyba.
4.
Dokładnie. Dobra, będziemy to weryfikować na bieżąco. Nasze matematyczne zdolności podczas nagrywania odcinków zawsze jakimś cudem uciekają.
Nie, tak, no tak wychodzi. Kuleją.
Dobra, dwójeczka.
Teraz Adam zaczyna.
Tak.
Szóstkę?
Okej, szóstka.
Mhm.
Chorwat. Bardzo dobrze ci się trafiło. Powiem, że to jest klucz do odgadnięcia moim zdaniem tego przykładu.
To co, lecimy?
4.
Czwórka. 4 miliony euro. Tu już nieco gorsza podpowiedź, bo to akurat no...
No nie, no to może być dużo Chorwatów. Chociaż akurat pewnie wybrałeś takich bardziej znanych, więc ta pula jest ograniczona, ale nadal. Trójka?
Trójeczka, Adama ulubiona, z tego co kojarzę. 17.
17. Tak, nosiłem trójkę.
A zawsze odsłaniasz tutaj trójkę, nie?
Trójkę i ósemkę, trójkę i ósemkę.
Ktoś odsłania dziewiątkę często. Albo siódemkę.
Nie, nikt akurat. Ja ósemkę
Może to ty siódemkę.
Akurat chyba dziewiątki nikt nie odsłania.
najczęściej.
Chyba nikt nie odsłania. No.
<laughs> Krzywy? 17, Chorwat.
No to tak troszeczkę kusi.
Czy to jest Mislav Orsic?
Dobra, ja zapiszę.
Kuszenie świętego Jakuba.
Spróbuję.
To jest krzywego.
Krzywy zapisuje.
Krzywy się połasił. A ty, Adam, łasisz się czy czekasz?
Ósemka.
Ja za ile?
Czekasz.
Ty za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć plus 1, czyli 7.
Dobra.
Giampaolo to jest chyba.
Giampaolo.
Mhm.
Giampaolo, tak. Właśnie trochę mi to zbiło z tropu.
On trochę tych klubów potrenował, więc tutaj może akurat się trafiło.
1. 77 napastnik.
7.
Kurde, 77 napastnik.
Zgadza ci się Krzywy?
Nie powiem.
Siódemka?
Okej.
Kubo.
Takefusa Kubo.
A, dobra. Chyba tak. No bo Kubo tu był na wypożyczeniu i chyba tam się z nim przeciął.
To odsłaniam po kolei, jeżeli Adam zapisuje.
Tak.
Dwójeczka. Tu mamy Crotonę.
Mhm.
I dziewiątka. Tu mamy 32 lata. Tym samym inicjały to AB, czyli Budimir.
Ante Budimir.
Ty się połasiłeś na Perisicza.
Na Pulisicza.
Perisic. No myślałem o Perisiciu, tak, ale właśnie po tym jak się pojawił Giampaolo, to już
Bo sporo się tutaj
A
myślałem właśnie Hajduk, Perisic,
gdzieś tam mogło łączyć.
17 jakoś.
17, coś takiego, nie?
Wszystko zależy w tej grze tak naprawdę od kolejności, od chronologii odsłaniania,
No
No
bo
tak. Czyli od szczęścia poniekąd.
tak.
Dobra, a powiedz mi, ile w końcu tych punktów teraz?
tak. Ojej, to Krzywy będzie ci liczył na bieżąco. Na razie masz przewagę, bo Krzywy dzisiaj będzie montował, więc ci to napiszę.
No tak.
Dobra.
Trójeczka.
Krzywy odsłaniasz.
Aha, no to 4.
4. Krzywy pewnie tak zmontuje, żeby wygrać, nie?
<laughs> Tak.
<laughs>
To będzie już mam 0 punktów.
A potem my zmontujemy krzywego.
Proszę.
A potem ja zjem Monte.
Pierwszy. Z trenerem. Z Korżą.
No dalej.
No ale nie wiem co.
Adam.
Trójkę.
33 lata. Poszczęściło wam się trochę z tym trenerem.
91 rocznik.
Jest jakiś pomysł jest, ale...
No jakiś Polak to będzie.
Dajmy 2.
No to moim zdaniem po tych trzech jesteście w stanie odpowiedzieć. Akurat się wam idealnie trafiło.
No nie, no.
Serio, idealnie wam się trafiło.
Quagliarella.
Jest tutaj ilu piłkarzy?
Nie no, chyba...
Nie no, jak dla mnie to są takie trzy podpowiedzi. Takie trzy, nie taka, tak jak powiedziałem. Takie trzy podpowiedzi na tej planszy akurat, które są definiującymi.
To nie pasuje. Też nie.
Kurde, ale wydaje mi się, że ten młodszy mimo wszystko ten piłkarz.
Ja właśnie tak myślę. No, Dawid, zadawaj.
Chociaż w sumie tam masz dwóch albo trzech. No, nie wiem, odpowiadacie czy...
Ja już odpowiedziałem.
Dobra.
Nie, ja czekam jeszcze. Ja czekam, bo to może być, tutaj może być pułapka.
No.
No. To teraz Adam. W sensie...
Tak, dziewiątkę daj.
Dziewiątka.
Center back. 7-1.
Miał źle.
Ja zapiszę sobie, o czym myślałem w pierwszej kolejności na początku, ale...
Dobra, daj jedynkę.
Jedynka to Cagliari.
Cagliari.
I moim celem tutaj było, gdybyście na tego Skorze,
Skorze.
Skorże.
nie odmienia się tak, na Skorze, <laughs> Skorże
Nie.
Nie wpadli.
nie wpadli, to żebyście szli jeszcze na ten moment typowo włoskim gruntem. No, ten Quagliarella akurat to też trochę pograł.
Kamil chyba nie grał, a poza tym on jest starszy znowu. Dobra, daj 7.
7. 18. Nic ci to nie daje.
No, numery akurat to jest moja pięta achillesowa, więc 6.
6.
No, Jezus Maria, naprawdę, 8.
Polak. 8 to wartość rynkowa pół miliona.
No nie, no dobra, no powiem, no ale no to mogłem to wcześniej zapisać.
No.
Glik?
Nie.
No nie jest Glik, Glik jest starszy.
Ja odsłaniam nasze
Dawaj do reszty.
Dawaj.
inicjały.
Inicjały.
BS.
Salamon, ojej.
Salamon.
Kurde, to było moje pierwsze skojarzenie z Salamą, ale pisałem Bereszyńskiego, no.
No Bereszyński jest młodszy. On jest 9991.
No, to nie pasowało nam.
Kurde bele, ale jaja.
Tych Polaków Sampdorii się trochę pograło i Lech Poznań w Sampie, tak.
A to gdzie się przeciął? Ale gdzie się przeciął? W Sampdorii. W Sampdorii.
No i tutaj ten Lech Poznań, nie?
Przez chwilę był Salamon.
Dlatego chciałem was na ten Lech Poznań i na Sampdorię naprowadzić i zakładałem, że może rzeczywiście ten Salamon wam nie
Chyba był.
Nie, nie. Ja znowu później Torino myślałem tymi kategoriami, dlatego tego Glika poszedłem.
przyjdzie od razu do głowy.
Nie wiem, no Glik jest starszy.
Dobrze, to czwóreczka, no.
Teraz chyba Adam zaczyna.
Chyba tak, więc czwórkę poproszę.
Czwórka. Czwórka to Francja.
Francja.
7.
Elegancja. 3-3.
33. Nie, nie. Jedziemy dalej?
Mhm.
Trójkę.
Trójka. 23 lata.
2001 plus minus.
Nieco wam się zawęża.
Nie wiem, no dalej? Ja strzelam dalej.
No ale co?
To 2.
Kto odsłania? Dwa. Adam, mogę?
No, możesz.
O Jezu, tragicznie strzeliłem.
25 milionów wycena. Czy ja wiem?
Jeden pomysł mam, tylko ten numer nie do końca kojarzę. Dobra, daj dziewiątkę.
Dziewiątka. Pod dziewiątką kryje się Saint-Étienne.
Saint-Étienne. No, chyba tak.
Tylko przez ten klub się paru piłkarzy przewijało, no.
No. Nawet nie paru, a więcej.
No więcej. Ale ja nadal pas. W sensie czekam.
No to w takim razie musisz odsłonić.
8.
Ósemka. Pod ósemką kryje się
Oj, oj, oj.
Brendan Rodgers.
Brendan.
Brendan Rodgers.
Czekaj, co on ostatnio trenował? No ostatnio od czasu zwolnienia. Aha, dobra. No był... Chyba teraz jest Celtic.
Teraz jest w Celticu, tak.
To jest Celtic. Ale to będzie chodziło pewnie o byłego gracza Leicester. Jakoś go kurde nie widzę, ale chociaż... Nie wiem, może.
To w takim razie odsłaniam jedynkę.
Tak, odsłania widzą.
Pod jedynką mamy Salibę, a pod szóstką mamy kartę 79 i jest to WF, czyli Wesley Fofana.
Willy. Środkowy obrońca. I pod piątką jest WF Wes Fofana. Brawo.
Udało się.
Tym razem tak.
Nie wiem za ile punktów, bo Krzywy będzie liczył.
Ja też nie wiem za ile.
Ale cały czas jest przewaga Adama, więc tutaj nie musimy skrupulatnie sobie tego kalkulować.
<laughs> No ja zdobyłem pierwsze punkty dopiero, więc...
Dobrze, to piąteczka, przedostatnia runda na
Teraz Krzywy otwiera paczuchę.
Daj mi 4.
4.
Paczucha.
Pod czwórką Farke.
Daniel.
Daniel.
Daniel Farke. Ósemka dla mnie tym razem.
Ósemka dla Adama, 26 lat.
26 lat. Okej.
3.
Trójka. Pod trójką Zakaria.
Tej Zakaria.
O. Oj, oj, oj. Na razie ciężko znaleźć klucz.
9.
9.
Napastnik.
Striker. No, największa podpowiedź póki co. 7, 9. Ja tego nie widzę. To nie jest trudny przykład. Już teraz.
Adam.
1. A czekaj, ja osłaniałem 9.
Jedynka.
Teraz Krzywy.
Aha.
A, no to no niech będzie to jeden, no.
Okej, jedynka. Francuz również.
O Jezu, gdzie on grał? Pod Farkę.
Krzywy znowu. Pierwszy.
Czekaj, co tu jeszcze zostanie?
Ja za, uwaga, raz.
Zostaną tu... Jakie tu jeszcze rzeczy zostaną?
Ja za 5.
Tu zostanie wartość rynkowa, numer na koszulce i co?
Wiek, a nie wiek jest. I koszulka.
I koszulka. Strzelasz czy odpowiadasz?
Mam dwa nazwiska, w które chciałbym strzelić. Słownie dwa.
No to jak ci się uda dobrze.
Tylko zastanawiam się, czy jest sens właśnie dalej grzebać, czy uderzyć już teraz. Bo jak trafię wartość rynkową, to mi to nic nie da. Numer na koszulce też mi raczej nic nie da. Najbardziej mi się przyda ta koszulka.
No, to co?
7, dobra, niech będzie.
Siódemka.
Jest koszulka.
Wow.
Guingamp.
No.
Kurde, czy ten piłkarz grał Guingamp? W Guingamp grał inny piłkarz. Jeszcze inny.
W Guingamp grał jeszcze inny piłkarz. Wydaje mi się, że ten, o którym myślę, nie grał w Guingamp.
Nie gęgaj.
Dobra.
Dokładnie, nie gęgaj, zapisuj. Dobrze, to dwójeczkę odsłaniam. 60 milionów euro.
A, okej, pasuje.
Szósteczka, numer 9.
Dziewiątka.
Nie pasuje.
Inicjały MT.
Marcus Thuram.
Marcus Thuram. A co dałeś?
A ja dałem Fofanę.
Którego?
No jest napastnik Fofana, nie? Ten co w Chelsea był na No.
A, Dawid Datro Fofana.
Myślałem, że dałeś Wesley'ego Wesa.
A, no, ciekawe.
<laughs> Dopalę jeszcze raz.
Ale on pod Farkę nie pasował. Kurde, no, a właśnie dobre, bo ja myślałem bardziej o Play i tam Guingamp mnie naprowadził na Thurama.
Chciałem dać.
A, Plea, no. A gdzie teraz jest Plea?
Ten Guingamp mnie. No, cały czas chyba siedzi w Gladbach, nie?
Gladbach?
Tak, w Bayerze jest, tak.
Chyba tak.
A
Nie w Bayerze,
W
się nie w
w Borussii Mönchengladbach.
Borussii.
Borussii, tak, w Borussii.
Myślałem właśnie o Play.
No i ostatni przykład.
Dobrze. I tutaj
Ja zaczynam, ja odsłaniam.
Tak.
Adam.
Czwórka.
Czwórka. 31 lat.
31 lat.
No to 6.
16? 16? Ja poproszę trójkę.
Trójka dla Adama. Trójka dla Adama to jest Francuz.
7.
7 dla Krzywego.
Granada.
No Jezu.
Proszę bardzo, Granada.
Ja dwójkę poproszę.
Dwójka pod dwójką Javi Gracia.
Dobra. Pan trenował parę klubów, więc... To teraz?
Kto to może być?
A, ja, znaczy nie wiem, czy ja odpowiadać, czy nie, ale ja jedynkę proszę, no.
Możesz lecieć. Dobra, no.
Jedynka. 10 milionów eurasów.
Jezus Maria.
Granada.
To jest ciężki chyba przykład.
Nie wiem, ile mam punktów za tego Fofanę, ale wiem, że to jest wszystko, co dzisiaj zdobędę.
Granada. Zaraz, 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 zaraz.
Może po inicjałach jeszcze odgadniesz.
Zaraz, zaraz.
No ja dzisiaj chyba lecę teraz przy tym przykładzie do inicjałów, no.
Granada. 37 lat, 16. W Granadzie. No wszystko ten klucz właśnie granadyjski. Dobra, 9, no.
Grosik.
Kamil Grosicki.
Uuu.
Kamil Grosicki.
Karta. Tu się kryje coś krzywy.
Okej. No ja... Aha, no to... Nie wiem, czy Adam czeka.
No dobra, no odkryjmy.
Bo ja na pewno czekam, daj tą ósemkę.
Odkryjmy. Pomocnik środkowy, to mi nie za wiele daje.
CM. Ja czekam na inicjały. W sensie i tak jest niby twoja rola.
Dobra, daj te inicjały, zabawmy się już w najłatwiejszą część. AD? AD. Podopieczny były... Aha, ojeju. No dobra.
Nie, ja wpiszę coś, co mi pasuje do inicjałów, ale nie wiem, czy to w ogóle gdziekolwiek się pokrywa. Nie wiem. Wpisałem Aludiara.
Abdoulaye Doucouré.
A faktycznie, w Watfordzie, no tak.
Abdoulaye Doucouré, tak, ja sobie tutaj tak sprawdziłem przed chwilą, jak miał na imię, nie pamiętałem.
Abdoulaye Doucouré.
Abdoulaye, tak, Doucouré, dokładnie. I to jest ten specjalnie wykorzystany przeze mnie Gracia, z uwagi na to, że chciałem tutaj połączyć ten wątek hiszpański, a to był Watford,
Nie ma szans, żebym po Granadzie skojarzył. No, ale po Granadzie bym nie skojarzył. Zapomniałem totalnie. Mm.
No,
No tak.
który
A
no.
definiował.
spotkali się w Rennes, nie? Z Grosikiem. W Rennes.
Tak, Rennes, tak, Rennes.
No.
No ładnie.
Ciekawe paczki dzisiaj.
Ja dzisiaj zostałem zmiażdżony.
Tak, paczuchy.
Paczuchy. No zobaczymy. Dajcie znać, widzowie.
Dajcie znać, proszę, czy wam się podobało i
Dzwoni paczucha. Mówi, że musi się nie udać krzywemu.
Pyta, czy otworzyć paczuchę się uda?
widzimy się jutro.
Nie, bo jak paczucha dzwoni, to nie może się otwierać paczuchy.
A my już 10. dzień czekamy na kuriera swoją drogą. To gdzie jest nasza paczucha?
Tak? Z paczuchą?
Tak.
No to zobaczymy. Musimy interweniować.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się. Siema.
Hej.